dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku mieszkańcy Nowej Huty podjęli jedną z najbardziej znamiennych walk w okresie P R L o wiarę i wolność. Stanęli w obronie krzyża na ulicy Majakowskiego i Marksa, gdzie w przyszłości miał powstać kościół.
Decyzję o budowie świątyni cofnięto, a robotnicy podlegli politycznym rozkazom w godzinach porannych rozpoczęli demontaż drewnianego krzyża.
W jego obronie w pierwszej kolejności stanęły kobiety, a z każdą godziną przybywało coraz więcej, jak obrońców, tak i oddziałów ZOMO z całej Małopolski, aby stłumić opór społeczny.
Po całonocnych zamieszkach krzyż ostatecznie obroniono. Dzisiejsza rocznica jest symbolem sprzeciwu wobec zapędów komunistycznych władz do stworzenia na terenie obecnej Nowej Huty tak zwanego człowieka sowieckiego.
Homo sovieticus, czyli człowiek sowiecki, miał być nowym etapem ewolucji człowieka, ukształtowanym w duchu marksistowskim.
Człowieka bez Boga, pozbawionego wolności, którego cechowała agresja wobec słabszych i posłuszeństwo wobec silniejszych.
Ta rocznica z biegiem lat staje się coraz bardziej zapomniana przez obecne pokolenie. Dlatego jako przedstawiciele Ruchu Narodowego jesteśmy tutaj, by bronić krzyża ponownie. Tym razem przed marksistowskimi zakusami zarówno ze wschodu, jak i zachodu.